Witam serdecznie, nazywam się Jerzy Piotr Wójcik, jestem fizjoterapeutą i przedstawiam różne ćwiczenia, żeby być zdrowym i sprawnym. Dzisiaj to nie będzie ani ćwiczenie, ani rozciąganie, tylko pozycja. Ta pozycja była już omawiana w moim filmie numer 4 na dolny odcinek kręgosłupa, więc trzeba sobie przypatrzyć, jak układ jest z nogami. Na tym się nie będę skupiał. To jest już sprawa przerobiona i to było oddziaływanie na dolny odcinek kręgosłupa. Ale teraz powiem, jakie ono ma to ćwiczenie wpływ na górę naszą. Więc styl naszego życia, komputer, samochód, telewizję, ciągły, raczej bardziej siedzący tryb życia powoduje, że garbimy się, tak potocznie mówiąc, czyli kifotyzujemy nasz kręgosłup piersiowy i ramiona idą nam do przodu, a zaokrągla się góra kręgosłupa. Już pokazałem ćwiczenia, jak to rozciągać, jak wzmacniać, to było pokazane. Natomiast pokażę uzupełnienie tych ćwiczeń. Jest to ćwiczenie stosowane jako profilaktyka i to nie jest ćwiczenie, to jest pozycja. Na przykład oglądamy jakiś film, powiedzmy, czy to w telewizji, czy tam na YouTubie, ale na dużym ekranie i siadamy w tej pozycji, o której wspomniałem, ten układ, nie będę się na nim skupiał, na dół, oczywiście z podkładką i tak dalej, przypominam. I jeżeli byśmy mieli tą naszą zwykłą pozycję, co byśmy widzieli? A byśmy widzieli dół podłogi i kawałek ściany. Ale jeżeli będziemy chcieli film obejrzeć, to co zrobimy? No musimy się wyprostować. I przez półtorej godziny, jak trwa film, praktycznie się prostujemy. Czyli połączenie tego ćwiczenia jeszcze z tym, że działa na dolny odcinek kręgosłupa, jest perfekto, dosłownie. Także zachęcam, nie czujemy, praktycznie ćwiczymy, właściwie nie ćwiczymy, mamy pozycję leczniczą, która w ogóle nie czujemy, że coś robimy, bo jak jesteśmy skupieni na dobrym filmie, w ogóle nie myślimy o tym, bo siłą rzeczy nie będziemy na podłogę patrzyli, tylko się będziemy prostowali. Można? Można. Ćwiczenie, a nie ćwiczę, a nic nie robimy. To jest sztuka. Dziękuję. Zachęcam do subskrypcji kanału, to wtedy będzie się przypominało nam, lampeczka zapalała, trzeba ćwiczyć. A gdyby ktoś chciał troszeczkę zgłębić temat, zachęcam do przeczytania mojej książki, z tym, że książka jest głównie dla profesjonalistów. Dziękuję ślicznie.